Szczerze mówiąc, jestem w szoku tym, co się stało. Zanim jednak podzielę się z wami historyjką z rzeźni rodem, uprzedzę osoby o słabych nerwach i nieprzepadających za walającymi się flakami o ominięcie tej pasty szerokim łukiem oraz namawiam do poszukania czegoś mniej krwawego. Tyle tytułem wstępu. W życiu złożyło się tak, że w dwa tysiące siódmym roku przestałem chodzić i wylądowałem w szpitalu. Do dnia dzisiejszego chodzę do tegoż budynku w celach rehabilitacyjnych. W skład takich zajęć wchodzą w moim przypadku ćwiczenia na sali i zajęcia na basenie. Rzecz działa się w poniedziałek tydzień temu. Po ćwiczeniach udałem się na basen, przebrałem się, skoczyłem do wody i zacząłem pływać. Moją uwagę jednak ściągnęło coś innego. Gdy zanurzyłem głowę, wydawało mi się, że widzę coś w kącie basenu. To pewnie dlatego, że pływam bez okularów, pomyślałem i pływałem dalej. Po paru takich długościach i wielu zanurzeniach głowy w wodzie zaczęło się dziać coś dziwnego. Woda w basenie stawała się mętna. Standardowy efekt działania chloru na nieosłonięte oczy i jakby różowawa. Działo się tak jedynie wtedy, gdy miałem zanurzoną głowę, zaś gdy zatrzymywałem się i spoglądałem na taflę wody z góry, wszystko wydawało się być okej. Uspokojony tym, iż jest to najprawdopodobniej jakiś rodzaj wizji, pływałem dalej. Woda stawała się coraz bardziej czerwona, a ja stawałem się coraz mniej przekonany co do słuszności swoich przekonań. W pewnym momencie, gdy zanurzyłem głowę, zobaczyłem widok, którego nie zapomnę do końca życia. Przed moimi oczami z mętnej wody wyłoniła się ludzka czaszka pokryta skórą w różnych stopniach rozkładu. Boże, przemknęło mi przez głowę, którą odruchowo wynurzyłem z wody. Na powierzchni wszystko było okej. Co się ze mną dzieje? Dlaczego ja? Co to jest? Myśli kłębiły się w mózgu. Zganiłem to na ka- karb swojej wybujałej wyobraźni i z powrotem zanurzyłem się w wodzie. Teraz cały basen był wypełniony krwią. Dosłownie. Gęstość i przejrzystość były na to dowodami. Nagle poczułem, że coś ociera się o moją kostkę. Moja ręka odruchowo powędrowała w jej kierunku. Złapałem to coś, co mnie dotknęło i zerknąłem na to. To był ludzki palec. Natychmiast się wynurzyłem i krzyknąłem, że chcę przerwać zajęcia. Jednak nikogo poza mną nie było. Na brzegu niecki leżały okulary pływackie, które najwyraźniej jakieś dziecko zapomniało zabrać ze sobą. Założyłem je i ponownie zanurzyłem głowę. Widok był tak potworny i przerażający, że śni mi się po nocach. Zobaczyłem ludzkie zwłoki, rozszarpane, pourwane ręce i nogi, pływające w morzu krwi. Wszystkie wnętrzności pływały wokół ciał. Nie, to nie były jedyne zwłoki. Zostawiając za sobą ścieżkę z krwi. Serca, płuca, wątroby były dosłownie wszędzie. Coś owinęło się wokół mojej szyi. Chwilę później spostrzegłem, iż jest to ludzkie jelito. Nie wytrzymałem i zacząłem stamtąd uciekać. Jutro mam kolejne zajęcia. Boję się.